Tegoroczna edycja Dnia Dziecka w Centralnym Domu Technologii to wydarzenie, które łączy e, dziecięcą wyobraźnię z technologią, edukacją i sztuką. Allegro wspólnie z Centralnym Domem Technologii zaprasza dzieci między innymi z Akademii Przyszłości, ogólnopolskiego projektu realizowanego przez Stowarzyszenie Wiosna.
Cześć!
Na dzisiejszych zajęciach z okazji Dnia Dziecka nasi uczestnicy mieli możliwość stworzenia prezentu. Robili rzeczy dla siebie, dla bliskich oraz dla całego świata. Na moich zajęciach dzisiaj robili przypinki według własnego projektu.
Na moich zajęciach tworzyli hydroponiczny ogród, w którym mogą zasadzić jakąś fajną roślinę i dzięki temu też zadziałać ekologicznie.
U mnie na warsztatach wcielali się w programistów i tworzyli swoje własne gry komputerowe. Trzeba było wymyślić bohaterów, stworzyć labirynt i zaprogramować to wszystko tak, żeby była jak najlepsza zabawa.
W imieniu Akademii Przyszłości dziękujemy za zaproszenie na zajęcia z okazji Dnia Dziecka, które w wyjątkowy sposób wspierają rozwój dzieci oraz wzbudzają w nich ciekawość świata nauki.